Dzień dobry, kolejny wspaniały dzień, ale jest za gorąco, ja jednak lubię, kiedy jest mgła, mgiełka fajna, ale nie o to chodzi. Nieefektywne zachowania. Pisałam latami, przez lata, karteluszki, gdzie pisałam, jak to bardzo ja jestem nieszczęśliwa, smutna, jak mnie nikt nie rozumie i cały wszechświat nigdy mnie nie zrozumie i życie to udręka i smutek i nie ma w nim sensu. Spędziłam na tym, może nie lata, ale kilka dobrych dni na cały etat na pewno. Dobrze chociaż, że pisząc te bzdury, ćwiczyłam pisanie lewą ręką, czyli rozwijałam pracę obu półkul mózgowych. To bardzo się cieszę chociaż z tego, chociaż jakiś nawyk rozwijałam. Bardzo mi się podoba to lustro tam takie o, taka rzeźba metalowa, która jest też lustrem, w które się patrzy, w które się patrzy często. A więc spisałam, jak to myślę. Ja nie wiem, na co ja, słuchajcie, liczyłam. Ja nie wiem, na co liczą ludzie, którzy takie nieefektywne zachowania stosują. Ale mówię, że nie wiem, a wiem dlaczego. Bo masz nadzieję gdzieś głęboko w środku duszy, że przyjdą anioły z nieba i cię poklepią po pleckach i powiedzą, ależ ty smucisz się, smucisz się tak, jak nigdy nikt się nie smucił. Osiągnąłeś najgłębszą głębinę smutku i należy się dlatego tobie nagroda. I tobie teraz pomożemy, pogłaszczemy, przytulimy, zapytamy, czegoś twoja dusza chce. Żaden anioł nigdy nie przyszedł. Anioły nie przyjdą, bo to nie działa, bo ten Matrix nie działa, taka zasada nie działa. Dziecko, które padło na podłogę i po prostu tam umiera, prosząc o piąty, piąty lód, najprawdopodobniej wzbudzi w rodzicach chęć nie kupowania tego lodu. Z samej zasady po prostu. Więc jeżeli myślisz, że zmusisz anioły przyjść tobie na pomoc, albo Boga, albo kogokolwiek innego, użalając się nad sobą, nigdy to się nie starzy, nie stanie, nie zdarzy. Po prostu będziesz stać w miejscu i trwonić swoje życie. I nikt, absolutnie nikt nie premiuje tutaj ofiar. Myślenie ofiary nie zruszy cię ani na milimetr z miejsca, w którym jesteś, do miejsca, w którym chcesz być. Jeśli, jeżeli iść głębiej, głębiej, głębiej do tego mitu, myślimy gdzieś głębi duszy, że ludzie tak naprawdę, jeżeli na przykład popełnimy samobójstwo, tak nikt do tego nie dochodzi prawie, ale tak myśląc, no co by było, taka ostatnia deska ratunku. Wszyscy by myśleli, fajny był człowiek. I by dopiero wtedy zrozumieli, co stracili. I by się smucili, i by żałowali. Gówno prawda. Zrobiłam takie oto ćwiczenie. Napisałam znajomego, znajomemu, którego uważałam za przyjaciela, że mam nieuleczalną chorobę i że nie wiem, ile mi zostało. I wiecie co, byłam w szoku.
Pierwszy dzień napisał, że o, nie jesteś sama, to straszne i tak dalej. I jego ego zapytało, a komu jeszcze powiedziałaś? Tylko mi? Czyli ty mu mówisz, że umierasz, a on ci mówi, a kto jeszcze wie? Czy ja jestem taki specjalny, wyjątkowy, że tylko mi to powiedziałaś? Czy jeszcze komuś powiedziałaś? Następnego dnia cisza, dzień potem cisza. Wtedy dopiero dotarło mi do głowy, że wszyscy mają cię gdzieś. Umrzesz, jeszcze szybciej od ciebie odkaraskają się, jak od niepotrzebnego materiału. Albo jak powiesz, że masz chorobę, to jeszcze bardziej, jak o Boże, jeszcze zachoruję. Fu, wsiumi, siomi stąd ten, ten, te, te śmiecie. Tak działa mózg. Także zapraszam do prawdziwego życia. Przestań się użalać. Bo jak zdechniesz, nikt nie będzie smucić się. Tylko rodzice. Nikt więcej. Rozumiesz? Nikt więcej. To jest straszna prawda. Ale ta prawda, o jak ja lubię ten dźwięk, Boże. Uwielbiam go. Te dzwoniące dzwony. Dzwony oczyszczają przestrzeń od bakterii w ogóle. Oczyszczają bardzo. Posłuchamy dzwony. Więc życzę ci tobie też, żebyś spróbował to ćwiczenie wykonać. Napisz, że masz nieuleczalną chorobę i zobacz, jak bardzo, jak bardzo, gdybyś naprawdę ją miał, o, w dupie będziesz u swoich tak zwanych rzekomych przyjaciół. A gdzie wyjście? Ilekroć jesteś w nieefektywnym stanie, smutek, rozpacz, cokolwiek, masz zastąpić go bardziej przez bardziej efektywne myślenie. A myślenie takie musi być. Ja jestem waleczny, ja jestem a, rycerzem. Ja walczę, ja muszę walczyć, bo życie to walka. Szczególnie jak jesteś wyżej, każdy chce urwać twoją energię. Więc ja walczę, a nie jestem glizdą. Glizdą być się nie opłaca.